Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak naciągnąć linkę z hamulca ręcznego w Kia Sportage. Praktycznie wystarczy tylko skrobak taki plastikowy i klucz do naciągu linki. Tutaj składa się z kokpitu plastikowego. Jedna część tutaj jest i tu jest druga. Tej drugiej nie trzeba w ogóle ruszać, tam jest też pokrywa, są śruby, ale tego nie trzeba. Wystarczy po prostu zaczaski tutaj podważyć tym skrobakiem. Ja już sobie tutaj podważyłem dookoła najpierw ten pierścień, później tu z boku, z jednej i z drugiej strony. Za rączkę można sobie tu pomóc, to dźwiga się. No i teraz wystarczy tylko ściągnąć przez ten rączkę z hamulca ręcznego. Ja wbiłem sobie tu na piątkę, hamulec do góry zaciągnięty. Już pokazuję zaraz, jak to schodzi. <clears throat> O, już tu mi przechodzi przez hamulec. Odkładam na bok. Tu pokażę Wam teraz zaciski. Tu są te wszystkie plastiki, które to trzymały. Tutaj i tutaj. I po prostu już mamy dojście do nakrętki. I można już tutaj kręcić kluczem dziesiątką. Jak się już naciągnie, to składamy z powrotem tak jak było te plastiki na zaczaski i gotowe. Dziękuję za uwagę.